Cześć, witajcie. Dziś serdecznie Was zapraszam na kolejny test ekogroszku firmy Sobianek, Ekogroszek Lew. Dajemy do pieca. Wartość opałowa 29-27 MJ.
Wstępie serdecznie Was zapraszam
Na kilogram. Do subskrypcji mojego kanału. Jest to dla mnie bardzo istotne. Oczywiście dajcie łapkę dla zasięgu. I przejdźmy oczywiście do testu. Jako że mamy końcówkę tak naprawdę marca, postanowiłem sobie sprawdzić ekogroszek Lew. Jak on właśnie teraz się spisuje, jak jest wilgocią, jak jest frakcją, jak się, co najważniejsze, jak się pali. Worek jak najbardziej wszystko jest ok, perforacja na górze, worki się nie zmieniły, Lew, 25 kg masa netto, granulacja 7,25, siarka mniejsza niż 0,6, popiół mniejszy lub równy 5% i wilgotność 5,12%. No to co? Zobaczmy sobie, jak wygląda nasza granulacja ekogroszku Lew. Warto wspomnieć, że worki jak najbardziej bardzo dobrej jakości, grube. Na górze mamy tutaj perforację, jak najbardziej jest ok. Zobaczmy, jak wygląda to w worku. Tak jak Wam wspomniałem, gruba ta folia. Sucho, sucho, zobaczcie. A mamy końcówkę marca. Tak wygląda granulacja. Gdzieś spod spodu sobie wybierzemy, zobaczyć. Wsypiemy też do zasobnika i zobaczymy właśnie, jak jest w zasobniku też, żeby nie było wątpliwości. No sami zobaczcie, jak najbardziej jest ok, gruba, fajna frakcja. Także przejdźmy do samego kosza i zobaczymy, jak wygląda granulacja, a rękawiczka sucha. Dwa worki oczywiście zasypane ekogroszku, ale jeszcze dosypiemy sobie oczywiście do fulla, ale zobaczmy granulację w zasobniku. Jak najbardziej ok, bez od ziarna, sami widzicie. Także przejdźmy do ustawień, zobaczmy, jak on się właśnie sprawdza. W takim razie spójrzmy, jak spisuje się ekogroszek Lew od firmy Sobianek. Zobaczmy, co mamy na sterowniku. Oczywiście sterownik niezmiennie SKZP02F. No i tak, na kotle 62,3, 61,1 mamy to oczywiście zadaną. Powrót też bardzo wysoki, 62,9, także jak najbardziej ok. Tlen aktualnie w spalinach mamy 12,3. W kotle znajduje się jeszcze 22 kg.
Temperatura na podajniku 21 stopni, jak najbardziej to jest spoko. Fajna modulacja, niska 20 mamy procent. Na grzejniki dajemy 39 stopni z groszami. W domu aktualnie 22,1. Na zewnątrz temperatura ma się 4,6 stopnia. Zawór otwarty na 21-22%. No i oczywiście dogrzewamy boiler. Spójrzmy oczywiście, jak to wychodzi w nastawach, bo jest bardzo też ciekawie. I następująco modulacja minimalna 20, max 100, czas przekroczenia 600 i dynamika na 1. Czuwanie nie bierze tutaj udziału, opcje są wyłączone, powietrze, co bardzo ważne, przy dmuchawie RMS 120 AL wygląda to w ten sposób i bardzo fajnie to się sprawdza. Przy tym ekogroszku potencjał podajnika jest znacząco dużo niższy niż przy innych, z tego względu, że mamy bardzo fajną, grubą granulację i to pozwala na niski potencjał podajnika 10,1, minimalne podawanie 2, max mamy na 4 i oczywiście standardowo moc kotła 16 kW. W takim razie spójrzmy sobie na charakterystykę właśnie tego ekogroszku, spójrzmy na palnik, jak się oczywiście pali. I oczywiście spójrzmy, jak spisuje się ekogroszek Lew. Jak widzimy, właśnie z palnika wydostaje się płomień w kotle. Jak najbardziej ok. Wymiennik tutaj jest czysty. Nic się nie spieka, co bardzo ważne jest. Zobaczmy na charakterystykę popiołu. Tutaj nic nie dotykane. Tak wygląda popiół z tego ekogroszku. Moc naprawdę tutaj ten ekogroszek ma bardzo dużą. Co najważniejsze, nic się nie spieka. W takim razie przejdźmy do podsumowania tego ekogroszku. Zobaczmy, czym on się charakteryzuje, jaka jest jego cena i jak wychodzi w całokształcie. I podsumujmy cały test ekogroszku SOBIANEK Lew. Powiedzmy właśnie kilka słów na jego temat. Worki jak najbardziej czyste, mikrowentylacja na górze worka, w worku frakcja gruba, suchy ekogroszek jak najbardziej na dużym poziomie, niska zawartość popiołu. To jest właśnie popiół z 100 kg, wszystko jest luźne i jak najbardziej na bardzo fajnym poziomie. Także ekogroszek oczywiście godny polecenia. Wpadajcie na moją grupę na Facebooku, link macie na dole w opisie.